Co to jest?
Co wyniknie ze zderzenia dwóch legend?
W górach była mała stopa.
To niemożliwe. My wierzymy.
Tak zwany ZUS.
Związek ujęcia stopy.
Musimy się zapuścić na dół.
Cześć, jestem... Żyjesz? Wy nie macie takie wyjmowane?
Premiera T V N. Mała stopa. W wielkanocny poniedziałek o dwudziestej.
Bardzo serdecznie w sobotę.
Dzień dobry. Ta sylwetka biegnącego Prokopa mówiącego miło was widzieć, to właśnie do was i dzisiaj. Anna Kalczyńska, Andrzej Sołtysik.